Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie z tej strony Najka. Słuchajcie, dzisiaj opowiem Wam, jak ostatnio byłam przerażona dosłownie w kościele. W kościele na mszy świętej byłam przerażona jako katoliczka, no przecież to jest nie do uwierzenia. Słuchajcie, moi drodzy, ja może zacznę od tego, że ja byłam w wielu, bardzo wielu kościołach. Naprawdę, czy to jak jechałam po tej całej Polsce i po prostu do różnych kościołów wchodziliśmy, na różnych kościołach na Śląsku byłam, czy to w Warszawie, czy to w Krakowie, ale tak modernistycznego kościoła, w jakim ostatnio byłam, to jeszcze nie widziałam. Tak, może zacznę od tych rzeczy, co mnie najbardziej przeraziło. Słuchajcie, ja tam przychodzę, wchodzę do tego kościoła i ja mówię, czy na pewno jestem w kościele, czy ja dobrze weszłam, czy to są dobre drzwi. Bo moi drodzy, wchodziło się i było takie białe wejście, bardzo długie w formie prostokąta i na końcu tego prostokąta po prawej stronie było wejście do kościoła. I moi drodzy, kościół wyglądał jak jeden wielki prostokąt. Na środku była tak jakby byśmy powiedzieli hostia Jezusa, on był w środku, to była figura Jezusa i na samej górze on był chyba może nie celowo tak dopasowany, tak powieszony, ale na samej górze wyglądało to tak, jakby ta hostia miała rogi, ale to już mniejsza o to. Na dole, moi drodzy, u naszych stóp była szachownica. No proszę sobie poczytać, czego symbolem jest szachownica. Bardzo rzuciło mi się to w oczy. No i moi drodzy, wreszcie msza się rozpoczęła. Ja patrzę, a na ołtarz wychodzą ministrantki, dziewczyny. No ja uważam, że my kobiety nie powinnyśmy mieć wstępu na ołtarz. Tam powinni mieć wstęp tylko mężczyźni, no właśnie ksiądz jako symbol Jezusa Chrystusa, jak i również ministranci, którzy pomagają księdzu. Ale moi drodzy, nie dziewczyny, oj nie. To jest pierwsza rzecz. Kolejna rzecz, która mi się bardzo rzuciła w oczy, to moment, kiedy zamiast pieśni liturgicznych w pewnym momencie zostało włączone jakieś radio. Pieron wie, co to było. I moi drodzy, leciała gitarka, czy to jakieś ukulele, bo były różne, różne piosenki były, ale to były takie, wiecie, piosenki taneczne, takie skoczne, takie dla dzieci bym powiedziała wręcz. To na pewno nie miało nic wspólnego z pieśniami liturgicznymi. Moi drodzy, ja wam powiem jeszcze jedna rzecz, na którą zwróciłam uwagę. Ludzie nawet nie byli elegancko, skromnie do kościoła ubrani. Ludzie masowo przychodzili tam w dresach, w zwykłej koszuleczce, jak i również w spodniach. No i moi drodzy, ja byłam po prostu przerażona, bo ja akurat należę do takiego kościoła, gdzie jednak te kobiety potrafią się pięknie ubrać, sukienki za kolano, jakieś po prostu zwiewne ubrania, a nie dresy i po prostu dżinsy. No nie wiem, no ja uważam, że kościół to jest miejsce samego Pana Boga, to jest dom samego Pana Boga i powinniśmy się tam godnie ubierać, a nie tak jakbyśmy szli do kina, bo ja się czułam w pewnym momencie, moi drodzy, jakby to nie była msza święta, tylko jakby to był jakiś performance, jakiś występ. Jak podeszłam do komunii, do tego księdza, to moi drodzy, ten ksiądz, on tak trzyma tą hostię i tak na mnie patrzy, bo ja cały czas klęczałam. I ja cały czas klęczę, a on cały czas tak na mnie patrzy.
No ale ostatecznie mi dał, bo on widział, że jestem nieugięta, że nie wstanę z tych kolan, więc mi dał tą hostię, no ja sobie poszłam. Msza też była tak szybko, wiecie, sprawowana, tak szybko, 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 tak jakby, żeby ludzie po prostu czuli się, nie wiem, wolni, żeby dopasować się do ludzi. No moi drodzy, ja wam powiem, ja zwracam uwagę na wiele rzeczy. Tak samo inna rzecz, która wydarzyła się no w sumie 2 lata temu, jakoś ponad 2 lata temu, jak pewien ksiądz z TikToka zaprosił mnie na pewne wydarzenie, bo on widział, że ja jestem taka smętna, on mnie podobno znał jako Najkę, no i ten ksiądz mnie zaprosił na pewno do pewnej wspólnoty. Powiedział, że tam są ludzie w przeróżnym wieku, że tam pewnie odnajdę swoich ludzi, że tam pewnie poczuję się chciana, taka kochana, taka po prostu wspierana. No i ja postanowiłam, że okej, skoro sam ksiądz mnie zaprasza, no to czemu by nie pójść? No i ja tam poszłam. Natomiast przed tym wydarzeniem zadzwoniła do mnie moja pewna znajoma, której dzisiaj za to dziękuję, że do mnie zadzwoniła. I ona do mnie dzwoni, ona mówi: Natalia, ja wiem, że ty tam idziesz, bo ja jej o tym mówiłam, nie w SMS-ie, a ona, ja wiem, że ty tam idziesz, ale ja cię proszę, uważaj na tych ludzi. Ja tak mówię, co ona mi to mówi, jak to w ogóle, co, przecież ona tam nigdy nie była. A ona mówi, że ona bardzo dużo słyszała od innych osób, które należały do tej wspólnoty, ale ona mi nie chce mówić szczegółów, tylko mi powiedziała taki tekst, że uważaj, żeby oni czasem na ciebie rąk nie nakładali. I ja tak mówię, ludzie, no dobra, no dobra, no niech mi powie, co się tam dzieje, może ona wie co więcej niż ja, tak sobie pomyślałam, nie, ta inna jej znajoma. No i moi drodzy, ja tam przychodzę, to było w kościele i ja pamiętam jeszcze tego księdza w SMS-ie zapytałam, czy na początku będzie jakaś msza, a on do mnie, że nie, że jeśli chce, to mogę pójść sobie samodzielnie na mszę świętą, ale tam nie będzie żadnej mszy. Wchodzę do tego kościoła i chciałam się przeżegnać. Chciałam, wiecie, zamoczyć swoją dłoń, już mówiąc tak prostolinijnie, zamoczyć swoją dłoń w wodzie święconej i się przeżegnać. A moi drodzy, witał mnie ksiądz. I jakby on każdego przytulał. To był kościół, pamiętajcie, on stał tyłem do tabernaklum, przodem stał do tych ludzi, co wchodzili, on każdego po prostu przytulał. Witaj, jak dobrze, że jesteś. On do mnie: Natalia, jak dobrze, że przyszłaś, cieszę się po prostu, cieszę się, że przyszłaś. I ogólnie taka radość, no byśmy powiedzieli, że radość jest dobra, nie? No wszystko super. Później było coś takiego, że ten ksiądz powiedział, że on będzie spowiadał z tyłu kościoła. W pewnym momencie ja zauważyłam nawet inną rzecz, że szafarz wyciąga najświętszy sakrament, a nie ksiądz, mimo że ksiądz był obecny w kościele, to szafarz wyciągał najświętszy sakrament. No i moi drodzy, ja myślałam, że dobra, jak będzie ten Najświętszy Sakrament, to będzie taki moment wyciszenia, takiej adoracji, takiej po prostu rozmowy w duchu z Panem Bogiem, a tu okazało się, że nie. Ludzie na gitarach, po prostu taneczne piosenki. I wiecie, co było najgorsze? Że ja mam wrażenie, że te pieśni, to nie były takie pieśni, bym powiedziała, na uwielbienie Pana Boga. One były takie, że Wprost widziałam jedną rzecz, że ci ludzie wpadali w trans, tak jak mnie słyszycie, bo ludzie przydziewali takie dziwne takie pozycje, no teraz tutaj trzymam w tej ręce mikrofon, ale oni, musicie sobie wyobrazić, że oni tak i po prostu tak oby coś widzieli, oby kogoś słyszeli i ci ludzie tak się kołysali. Moi drodzy, mnie tam brały ciarki. Pamiętajcie, że ja cały czas klęczałam przed tym Najświętszym Sakramentem, po prostu w ławce, swojej ławce, tak na przykład na środku kościoła. I ludzie do niego przychodzili, do tego Najświętszego Sakramentu, tak bliżej i przydziewali takie postawy dziwne. W pewnym momencie jakaś dziewczyna, no nie wiem, tak 15-16 lat, miała taką sukienkę, taką, no powiem, no, że za kolano, ale ona zaczęła się obracać, wiecie, i tak kręcić, i że niby to tańcem się wielbiło Pana Boga, tak jak wszystkie te animatorki tańca teraz mówią, że w kościele katolickim trzeba wielbić Pana Boga tańcem. No i wiadomo, w tle cały czas ta gitara i cały czas jakieś pianinko. I takie piosenki, moi drodzy, właśnie, bo do tego chcę tu dobić, to nie były takie pieśni na uwielbienie, nie było nawet pieśni na wystawienie Najświętszego Sakramentu. Moi drodzy, tam cały czas była taka piosenka w stylu Jezus cię kocha, Jezus cię kocha, Jezus cię kocha i to po 300-400 razy. I ja po prostu, ja już miałam później, wróciłam do domu i cały czas tylko ta Jezus cię kocha. No i wiecie, ogólnie bardzo piękne słowa, bo Jezus nas wszystkich kocha, ale nie w momencie, kiedy ludzie przez to wpadają w taki trans i oni zaczynają płakać, bo jest to dla nich takie duchowe przeżycie. I dlaczego, moi drodzy, w pewnym momencie nie wyszłam z ławki? Właśnie, bo był taki moment, słuchajcie, w pewnym momencie ten ksiądz wychodzi na ambonę i ja mówię, o, wreszcie coś ksiądz powie, bo przedtem wystawieniem Najświętszego Sakramentu była jakaś osoba świecka, to był jakiś mężczyzna, nie pamiętam, jak on się przedstawił, nie był żadnym księdzem czy coś, on po prostu mówił takie, nie że świadectwo wiary, tylko o tym, że Bóg nas zawsze kocha, nic o grzechach, Bóg nas zawsze kocha, Bóg jest miłosierny, Bóg ciebie kocha, nieważne co w życiu zrobisz, Bóg ciebie kocha. I cały czas, wiecie co, takie mówienie jakby to było w stylu protestanckim, nic o grzechu, nic o zagrożeniach duchowych, nic o tym, że mamy pójść do spowiedzi, nic, zero. I ja mówię, dobra, może to była zwykła osoba taka jak ja, co sobie tutaj w mediach mówi czy coś, to jak teraz ten ksiądz wyszedł, bo to już było po tej adoracji, no to moi drodzy, jak ten ksiądz wyszedł i ja mówię, wreszcie powie coś ważnego, nie wiesz, wreszcie będzie jakieś kazanie, tak sobie po prostu pomyślałam, bo chciałam też tego księdza usłyszeć, bo on jest bardzo znany na TikToku. Moi drodzy, a on taki tekst mówi, słuchajcie, ja miałem dzisiaj bardzo ważny telefon. Bardzo ważny telefon. Ja się takiego telefonu ważnego nie spodziewałam. I wiecie, od razu byście pomyśleli sobie, że kto do niego dzwoni? Jakiś biskup, nie? Albo inny taki super ekstra ksiądz. No tak se pomyślałam. A on mówi, że dzwonił do niego pastor. Tak, dobrze mnie słyszycie, pastor. A zwykle jest tak, że pastorzy są przeciwni księżom i zwykle księża są też przeciwni pastorom, że po prostu tak wzajemnie oni są sobie przeciwni.
I jeden na drugiego nagabuje. Poza tym ja też mam jedną osobę z rodziny, która jest protestantką, należy do zielonoświątkowców i moi drodzy, no wygląda to w ten sposób, że oni mówią bardzo źle o księżach, że mówią, że księża to są P, że księża to sprowadzają ludzi do piekła i tak dalej. Takie bardzo złe rzeczy. A tu się okazuje, że ten ksiądz miał telefon od pastora i ten pastor mu powiedział, że on bardzo dobrze ludzi sprowadza do Pana Boga, że on jest zadowolony z jego działalności nawet medialnej. I ja wtedy przeżyłam taki po prostu szok. Przeżyłam taki szok, że pastor jest w stanie powiedzieć coś dobrego o księdzu, a ksiądz wiadomo ściąga do kościoła katolickiego, a moi drodzy, no protestanci nie lubią kościoła katolickiego. No i moi drodzy, słuchajcie, w tym wszystkim wyszło na to, że nagle ten ksiądz powiedział, że słuchajcie, wyjdźmy wszyscy z ławki i teraz po prostu uwielbimy Maryję. I moi drodzy, oni wszyscy zaczęli wychodzić z ławek, ale ja już byłam tak przerażona po tej godzinie, że ja powiedziałam, tak machnęłam głową, a ten ksiądz jeszcze raz właśnie tak machnął ręką, że mogę wejść. I moi drodzy, najgorsze było to, że z tego kościoła oni zrobili sobie takie miejsce do takiego teatrzyku, bym powiedziała. Słuchajcie, wiecie, jak macie kościół w kształcie krzyża, nie? To tam, gdzie był ołtarz, moi drodzy, to tam właśnie stał w centrum ten ksiądz i on czekał, aż wszyscy ludzie podejdą i oni, wiecie, między tymi ławkami, jak i również na ołtarzu, trzymali się za ręce i zaczęli tak machać tymi rękoma i tak dalej, i tak machali i tam śpiewali jakąś pieśń maryjną. No i tak to wyglądało i później już po tym wszystkim oni zaczęli bić brawo, no po prostu jak w jakimś teatrzyku. Ci ludzie po prostu ze łzach, po prostu zalani łzami, takie dla nich to duchowe przeżycie. I w pewnym momencie oni wszyscy zaczęli się przytulać, a ja, moi drodzy, jak bym powiedziała wprost, jak ciele, stałam w tej ławce. Byłam jedyną osobą, która nie wyszła w tej ławki, bo nie chciałam sobie robić z kościoła teatrzyku. No i ostatecznie widzę, że ten ksiądz do mnie idzie, ten ksiądz do mnie podchodzi i mówi, jak tam, Natalia, jak ci się podobało, wrócisz tutaj do nas? A ja tak patrzę na tego księdza i mówię, ja w kościele szukam prawdziwego Jezusa Chrystusa. I on nic nie odpowiedział. I on się chyba wtedy na mnie tak troszkę, bym powiedziała, obraził, bo nawet widziałam, że przestał mnie wszędzie obserwować, ale nic mi na ten temat nie powiedział. Później pamiętam, że miałam styczność z takim pewnym księdzem, który właśnie odprawiał modlitwy uwolnienia i ten ksiądz do mnie prywatnie, i ten ksiądz do mnie napisał, że mam do niego właśnie prywatnie tak zadzwonić, że on mi chce coś powiedzieć. I okazało się, moi drodzy, że ludzie, którzy należą do wspólnoty tego księdza, do tego, co przed chwilą mówiłam, do tej właśnie takiego, do tych uwielbień i tak dalej, to oni tak naprawdę później padają ofiarą zniewoleń duchowych i okazuje się, że to wszystko jest w złym kierunku właśnie sprawowane, że ci ludzie później mają takie bardzo złe widzenia szatana, złe głosy i tak dalej. I ci ludzie mówią, że oni wprost przez ileś tam jakiś okres czasu należeli do tej wspólnoty tego księdza.
I moi drodzy, ja wam powiem, że my później nawet z koleżanką poszliśmy do tego księdza i chciałyśmy mu w ogóle powiedzieć wprost, że inny ksiądz nam powiedział, że to jest zagrożenie duchowe, że to, co się tam dzieje, to jest protestantyzacja Kościoła, że to nie ma nic wspólnego z wiarą chrześcijańską, ale taką katolicką, z Kościołem katolickim, że to jest po prostu pójście tylko i wyłącznie na to, żeby tym ludziom się to podobało emocjonalnie, bo wiecie, ludzie, którzy chodzą na te takie uwielbienia, należą do jakichś wspólnot, tam często jest właśnie takie klaskanie, taniec, tam są fajni ludzie, dobrze to coś by nastawienie, okej, to jest okej, ale nie w momencie, kiedy ludzie bardziej skupiają się na sobie, na swoim sercu, niż na sakrum, niż na samym Panu Jezusie. I wiecie co, ja się nie dziwię, że ludziom teraz msza święta się nudzi, bo na tej mszy ludzie nawet nie wiedzą, co się dzieje, księża nawet nie mówią, co się dzieje w danym momencie sprawowania Najświętszej Ofiary, czyli podczas Najświętszej Mszy Świętej. I ja zaczęłam chodzić, moi drodzy, na mszę trydencką i naprawdę coraz więcej rzeczy zauważam, dostrzegam je, jak ten Kościół teraz stara się podobać wszystkim, ale nie samemu Panu Jezusowi. Często są w ogóle takie rzeczy nawet sprzeczne z tradycją Kościoła. Jakieś klaskanie, tańczenie. Kurczę, jak mnie to boli, jak są takie animatorki tańca, jak one to mówią na tym TikToku i one po prostu preferują wielbienie Boga właśnie tańcem i ciągle tylko taki taniec, jakaś taka lednica, jakieś takie oazy, gdzie ciągle tylko właśnie jest taki szum, gwar, gdzie nie ma takiej chwili spokoju. Tak samo właśnie było na tym uwielbieniu. Tam nie było nawet minuty uwielbienia tego Pana Jezusa w Najświętszym Sakramencie, tak jakby przez ciszy, żeby człowiek mógł się skupić. Tam było coś takiego, że w pewnym momencie właśnie podczas tego uwielbienia, tej najświętszej adoracji, kobieta mówi: słuchajcie, ja mam teraz pewną taką myśl podarowaną przez Ducha Świętego. Jezus wzywa nas do siebie. Podejdźmy bliżej do Najświętszego Serca, podejdźmy bliżej do Najświętszego Pana Jezusa ukrytego w tej hostii. I ci ludzie masowo podchodzili i właśnie wtedy zaczynali tak tańczyć. Tam ludzie trzymali się za ręce, jakieś małżeństwa, przytulali się i tak też dodatkowo tak się kołysali. Naprawdę ja się nie czułam, jakby byłam w kościele, tylko gdzieś na jakimś wydarzeniu protestanckim. To jest przerażające. I w ogóle jeszcze jedna rzecz, na którą też zwracam uwagę, jak wiele osób takich katolickich, z kościoła katolickiego wywodzących się, mówią, że organizują jakieś wydarzenia, jak organizują jakieś po prostu takie niby chrześcijańskie wydarzenie, żeby razem wielbić Pana Boga. Ostatnio dostałam taką propozycję od pewnej kobiety, która mam wrażenie, że wiedziała tylko to, że jestem katoliczką bardzo znaną, bo ona powiedziała, że widziałam, że masz duże zasięgi na Instagramie i na TikToku i mówisz bardzo dużo o Panu Jezusie i ja cię serdecznie zapraszam, bo będzie jakieś wydarzenie w Katowicach, to tamto, ona mi tam powiedziała datę i tak dalej. I tam będzie możliwość uwielbienia Pana Jezusa i posłuchania tam właśnie innego chrześcijana. A ja tak mówię, moment, chrześcijana czy katolika? I ja tak później zaczęłam o tym czytać i okazało się, że po prostu całe to wydarzenie to jest tylko i wyłącznie po to, żeby ludzie właśnie przyciągać ich na siłę niby do kościoła katolickiego za właśnie pośrednictwem chrześcijaństwa, bo oni tak właśnie to obierają. Oni to nie mówią, że to jest katolickie wydarzenie, bo wiecie, co się później okazuje, że później jakiś inny pastor głosi po prostu swoje świadectwo. Tak samo ona mi powiedziała, że będzie tam gość specjalny i powiedziała mi, że ten mężczyzna jest z Wielkiej Brytanii i ten mężczyzna w ogóle nic tam z Kościołem katolickim okazało się nie miał wspólnego. I wyobraźcie sobie, że ona chciała, żebym ja to jeszcze w mediach promowała, czyli żebym promowała w mediach jakieś protestanckie podejście do katolicyzmu, czy katolickie podejście do protestantyzmu. I takie w ogóle wzajemne właśnie takie wspieranie się, że łączmy wszystkich chrześcijan w jedno, w żadnej tradycji, żadnej mszy świętej, żadnej spokojnej adoracji, tylko skupienie się na tym, co człowiek potrzebuje, czyli dużo emocji, czyli dużo takich pozytywnych wibracji, jak oni to nazywają, no bo przecież ludzie, którzy wzajemnie się tam łączą, którzy tam przychodzą, to są ludzie, którzy skupiają się tylko i wyłącznie na swoich emocjach, a nie na tym, co jest tradycją Kościoła, a nie na tym, co by chciał dla nas Pan Jezus. W każdym razie ja jako katoliczka po prostu jestem tym wszystkim przerażona. Szczególnie jak coraz więcej czytam, ja widzę, że to, co dzieje się po Soborze Watykańskim II, po prostu w pewien sposób niszczy Kościół od środka, ale ludzie tego nawet nie dostrzegają. Ja wam powiem, naprawdę, ja miałam ostatnio ochotę płakać na tej mszy świętej. Ja nawet nie potrafiłam się skupić, ja później Pana Boga przepraszałam, że no Panie Boże, weź jakoś odwróć te moje myśli, ale w życiu nie czułam się, jakbym była na jakimś rytuale podczas mszy świętej. To pierwszy raz w życiu trafiłam do takiego kościoła. No, natomiast moi drodzy, ja bardzo współczuję ludziom, którzy nie mają otwartych oczu, którzy nie czytają i którzy myślą, że to, co wszystko się dzieje w kościele, to jest dobre. W każdym razie to tyle, co bym miała wam tu dzisiaj do powiedzenia. Cieszę się, że jesteście ze mną. Dziękuję serdecznie za wsparcie mojej działalności medialnej. Dziękuję za każdy donate. Dziękuję też, że subskrybujecie mój kanał. Pozdrawiam was serdecznie i zachęcam do komentowania, bo chcę też usłyszeć, jakie wy zauważacie różnice, co wy zauważacie i w ogóle co myślicie o tym, co ja powiedziałam, bo może dla was to jest po prostu jakaś zwykła głupota, bo niektórzy ludzie mówią, że jestem fanatyczką katolicką. Także moi drodzy, czekam na wasze opinie, chcę was też zrozumieć. Pozdrawiam was serdecznie i wszystkiego dobrego.